Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play Minecraft. Z tej strony Katy, jest ze mną Łoker, widziałam go! Hej, widziałam go przez chwilę.
Jej, brawo.
Gramy w Blocking Dead. Ta prośby o, o ten tryb pojawiały się bardzo często na moim kanale, więc w końcu zmusiłam Łokera. <laughs> Zmusiłam.
Jestem pod wrażeniem, że w ogóle ktoś chciał, żebyś nagrywała ze mną.
Dlaczego? Myślę, że jesteśmy zgranym.
Nie wiem.
Myślę, że jesteśmy zgranym duetem. Myślę, że dobrze nam idzie razem yy, nagrywanie.
Tak myślisz?
Tak myślę, ziom. W ogóle cieszę się, że razem nagrałem. Co jest?
O! Nie odwracaj się.
No!
O shit.
<laughs> What the heck, ziom? E, chyba troszeczkę laguję, bo jak wyciągam itemki ze skrzynki, to ten. To się wracają do niej. Dawno nie nagrywaliśmy, nie, nie nagrywaliśmy razem, więc... A ty złodzieju.
No nie, ja ją szybciej otworzyłem niż ty. Złodziejaszku. Trochę do jakiegoś budynku.
Musimy się wczuć. Premiera The Walking Dead jest y, chyba równo za trzy miesiące.
No. Czego?
W serialu The Walking Dead.
Ja nie jestem jeszcze na bieżąco, więc stop with the spoilers.
Ja jestem. Nie będę ci spoilować. Ale w ogóle zamierzasz oglądać, czy tak? No.
No, tylko teraz zająłem się innym serialem i tak po prostu.
A co teraz oglądasz?
Teen Wolf.
Seriously? Nie to, żebym hejtowała, nie?
To jest fajne.
Tylko po prostu nie sądziłam, że to jest w twoim guście.
No, w sumie Edyta mnie do tego namówiła i mi się spodobało bardzo. Wciągnąłem się.
O, w sumie kim jestem, żeby oceniać, skoro wciąż oglądam zastra- <laughs> zasrane Pretty Little Liars, <laughs> bo chcę się dowiedzieć, kim jest A. <laughs> Od... What?
To jeszcze tego nie wiadomo?
Jest kolejny?
O shit, ile ich tu jest?
What happened?
O fuck.
What happened? No!
Nie żyję.
Ja też. What the heck? Zespawnowało mi się tuż przed twarzą. Ej, i teraz znikają?
No i tutaj był zombie graczy.
Co jest nie tak?
Niestety.
Co jest nie tak? No, więc wciąż oglądam Pretty Little Liars, które po prostu już ma, to jest trzecie A. Jeśli oglądacie Pretty Little Liars, jesteście w temacie, to możecie napisać, e, co myślicie o w ogóle o tym, co się teraz dzieje.
Kogo podejrzewacie?
Kogo podejrzewacie, jakie są wasze te. A jeśli nie, to możecie też napisać w komentarzu, jakie seriale oglądacie, bo ja w sumie oglądam dosyć dużo seriali. Um, więc mniej więcej myślę, że będę kojarzyła.
Teraz w sumie... Co ja teraz oglądam? Scream. Serial Scream to jest tak... <laughs> Znaczy, wiesz co? Ja mam tak, że oglądam dużo seriali, które nawet nie podobają mi się jakoś super bardzo, ale po prostu oglądam je, bo jestem ciekawa.
Mhm.
<laughs> Ale uważam, że na przykład są absurdalne w Scream. Aktorzy niektórzy są po prostu tak kiepscy, że masakra. Jesus, no, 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 no.
O, dobra, nie będziemy się zagłębiać, o czym jest ten serial.
Scream? A nie oglądałeś e, filmów? Krzyk?
Aha, bo to jest...
Horror, nie? Było chyba z tego cztery części, czy trzy.
No, no, kojarzę.
Wydaje mi się, że cztery. Dosyć zabawne, ale ten... Yy, fajny. Fajne były filmy. Taki klimat lat dziewięćdziesiątych, no bo to w sumie wtedy było właśnie też kręcone, nie? No zresztą ziom, na podstawie Screamu powstał pierwszy straszny film. Znaczy, nie, że na podstawie, to jest ten motyw z maską, nie?
No to wiem, wiem. No wiem, wiem, wiem. Cześć.
Boże, pobiegłam w złą stronę, nie pamiętam tej mapy. A poza tym teraz jest lato, więc w wielu serialach jest przerwa. I tak nie za specjalnie.
Okej, nie żyję.
Damn you.
Może zobaczysz mojego zombie.
Może go zabiję. O, chyba, nie wiem, ale znalazłam czyjś staw.
Gdzie jesteś? A gdzie jesteś?
Może teraz biegnę do kościoła.
Byłaś na cmentarzu?
Nie. Do, bo w ogóle pobiegłam... No co jest? Nieśmiertelny zombie.
No to na cmentarzu leży mój, leży mój staw.
Biegnę tam. Mam wrażenie, że zrobili trudniejszy ten tryb i że... Mm, że więcej zombie się spawnuje.
Ej, a widziałeś, że ten? Że tutaj jeden nagrobek to jest opisany Here lies Notch? Yep, it's Notch.
E, nie?
<laughs> No.
Nie wiem, czy to kiedykolwiek było, czy może dodali to jako jakąś taką nowość. Jesus, no, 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 no. Co tu się dzieje? Dlaczego jest tyle zombich? Nie, dajcie mi przejść, dajcie przejść, dajcie przejść, dajcie przejść. No i nie wziąłem, nie wziąłem czapki.
Gdzie jesteś?
Jestem w kościele.
Boże, i tu biegnie zombie do... do tej takiej krypty.
Jak to nie mam naboi? Boże. Giń, przypadnij.
Lol, chyba mnie zaraz zarzuci. To wszystkie zombie się jakoś zlagowało.
Muszę chyba ściszyć trochę grę, bo słabo cię słyszę.
O, widzę cię. Widzę, jak walczysz o przetrwanie, ale idzie do ciebie dwóch zombie graczy. Trzech.
<laughs>
Mhm.
Ja jestem, zostałam sama, jestem jedyna.
A, bo to jest... No właśnie chciałem powiedzieć.
Co to się stało?
Musisz wytrzymać jeszcze cztery minuty.
Dlaczego? What? Impossible. Nawet nie trafiam. Kończą mi się powoli naboje.
Uważaj!
Out of here.
No ale w sumie ten... Mm, przynajmniej końce sobie ponabijasz, więc zabijaj jak najwięcej zombie.
No już mam dwieście czterdzieści. Nie mogę trafić, nie trafiam w głowę i przez to marnuję dużo amunicji. Jak ja teraz praktycznie już... No what? Dostałam tysiąc dwieście Hypixel Experience za coś.
Może jakieś osiągnięcie z, z tym, że ileś tam zombie zabiłaś.
Pewnie tak. Nie wiem, czy to...
Już tak łącznie. Nie, że tylko w tej grze.
Ej, może teraz... W sumie nie graliśmy dawno w te. Wiem, że niektórych były takie quest, daily questy od tego ziomka. Ła, no ej!
Uważaj. Zrespił się za tobą.
No wiem. Były te od tego mastera coś tam z Villagersa. Pamiętasz, jak było, że jest jeszcze niegotowy?
Mhm, wiem.
Ej, co, zabijam wszystkich? Ale jak się spawnują świniaczki typowo przy mnie?
Za tobą jest.
Jeszcze nie wzięłam wszystkiego. Quality content. Lol. Może...
A ty widzisz, co ja piszę?
No. <laughs> Mogłeś nap-
Myślałem, że ten, że spektatorsy piszą między sobą.
Mogłeś napisać, że you're so good. <laughs>
<laughs> Napiszę, zobaczyłem, co tam ten koleś napisze.
W ogóle nie wiem, czy ktoś jeszcze tutaj jest. Oprócz ciebie, bo nie pokazuje mi takich rzeczy.
No przed chwilą napisał jakiś best bossy.
She's so good.
A nie, teraz chyba już jesteśmy, teraz jesteśmy już sami. Czekaj, za tobą jest.
Eee. Skończyły mi się naboje do pistoletu.
Pójdź zobaczyć, czy jakaś skrzynka jest odnowiona. <laughs> Lol.
No, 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 mister Zombie, no. Ktoś napisał coś, nie? Bo...
No.
She's too good. <laughs> Zombies have no chance. <laughs> Nie macie szans.
Jeszcze tylko minuta.
Nie, nie, nie. No.
Jeszcze jeden na mównicy.
<laughs> No. Jestem głodna i się nie regeneruję.
Is she out of ammo?
Prawie. Nad jezioro jeszcze na dodatek każą iść, to chyba nie sądzę.
<laughs> Tam się ciężko bronić, nie?
No. Yet. She's gonna make it. <laughs> No nie sądzę, żeby mi się udało, ale <laughs> będę próbować. Ej, ale jeśli by mi się udało, nie? To to, było naj... to by było najbardziej epickie zwycięstwo. Um...
Chociaż miałaś już podobne, pamiętasz? Na posterunku co się obroniłaś sama?
No tak, ale nie wiem, czy to było aż tyle, w sensie...
W ogóle te zombie jak one z kosmosu spadają.
Ej, to jest tutaj, nie?
Znaczy one tak skaczą jakby.
No.
Nie, nie wiem, czy y, tak szybko zostałam sama wtedy na tym posterunku. To ci mi nie starcza amunicji. Mam trzydzieści sześć do M szesnaście i pięćdziesiąt dziewięć do pistoletu i teraz czternaście do shotguna. I mam dwa noże. Wow. Dostałam trochę więcej teraz, ale <clears throat> wciąż za mało. You'll see. <laughs> No, chyba zobaczę moją śmierć. Mam tu wytrzymać trzy minuty? <laughs> Zapomniałam, że to tak długo.
No. Myślałem, że to trzydzieści sekund.
<laughs> Jaki ro... Jaki poker troll, no!
Za tobą. Za tobą.
<laughs> Myślę, że one cały czas są za mną. Ma. Zabiłam sto dziesięć zombie, sześćset czterdzieści trzy coinsa, Łoker.
Hmm. Ile?
sześćset czterdzieści trzy.
Zombie?
Yep. Znaczy nie, coinsy.
Oh my god.
Zombie sto dziesięć. So close, no. Było blisko. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Musimy wygrać, Łoker. She's weak. <laughs> Jaki palant. <laughs> Ziomek, gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
Ja jestem chyba w tym samym lobby co ty i stoję koło lewej, prawej skrzynki.
No.
A, a to ty!
Wiem.
Nie rozpoznałam cię. Dobra, coś ci pokażę. Czekaj.
What the hell?
<laughs> Dostałam coś takiego w skrzynce.
<laughs>
Albo ej, a, czekaj, a, a to widzisz? Ziomek?
No.
Ale myślę, że dałam radę poprzednim razem. Aha, i taki szybki jeszcze, szybka podpowiedź w razie gdybyście grali, chcieli grać w to.
Lol.
E...
Go to church or follow me.
Yep, right. Gdybyście chcieli w to grać i w, w ogóle, to nie grajcie na wersji jeden dziesięć, bo się po prostu nie włączy. Nie wiem dlaczego, ale jest jakiś problem z resource packiem i się nie chce włączać gra. Więc teraz gram na wersji jeden dziewięć. Jej, zaczyna się.
Skupienie.
Spróbuję nie być jak Lori.
Lori!
Lori! Carl! Judy!
Jak się nazywał ten... Mm.
Daryl? Sean? Shane?
Mhm, tak, Daryl. Jak się nazywał ten Daryl?
Jak się nazywał ten Daryl? Karol.
Ale w sumie jak Daryl miał na nazwisko?
O Boże. Daryl. O Boże. Mam gdzieś to w...
Zagadka. Rick Grimes? Daryl Hickson? Czy Dixon? Czy...
Też mi coś z tym, yy, że X tam gdzieś się... Chyba Dixon. Nie.
Nie no, Dixon to raczej nie. Ale Hickson?
Dixon Cider?
Hicks.
Zaraz czaisz, muszę to zgooglować.
Hmm. No.
Wezmę, wezmę ten Google, Google. Będę szła trochę jak pijana, ale muszę to sprawdzić, bo nie da mi to teraz spokoju. Daryl The Walking Dead. Dixon. Dobrze było.
Sol.
Mimo wszystko pamiętałeś. W ogóle jakoś...
No bo to była moja ulubiona postać właściwie. Taki badass.
Daryl?
No.
O nie, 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 nie. Badass. Mm, w sumie ulubiona postać moja z The Walking Dead. Ciężko jest mi powiedzieć, kto to jest. Yo, ziomek, masz jakieś spodnie dla mnie?
I w ogóle póki co lubiłem... Czekaj, nie chcę... A nie. Nie chcę skłamać, ale lubiłem... Mm, kilku murzynów. W sensie czarnoskórych człowieków.
Kilku murzynów? Mm, kto tam był taki? Jesus! Y, był ten T-Bone? T-Dog? Czy jakkolwiek się nazywa? Nie, T-Bone to w czym to było? Wiem, że mylą mi się te postacie, które już dawno...
Ej, dużo jest zombie jakoś.
No mówię ci, chyba je zwiększyli ilość. Był ten jeden ziomek, co był z tym...
No ten taki, ten gruby.
A, Tyrese?
No, to jego lubiłem. Ten taki chudzi, chudziutki taki.
A, ten, oh my god. Y, jak on się nazywał? W każdym razie on z...
No tam z tego szpitala chyba było, nie?
Mhm, on z Beth y, w szpitalu był, nie?
No.
I jeszcze był ten ziomek, który z Saszą y, się tam spotykał. Z tą e, siostrą Tyrese'a. Sasza ona ma. Dobrze pamiętam.
On był czarny?
Bob?
Nie przypominam sobie.
Bob, Bob. Miał na imię Bob chyba. Jesus, ziom! Co ty prowadzisz?
To nie. Co? Co jest?
Zobacz, jaka rzesza, rzesza zombich. Toż nie brzmi to dobrze, skoro trzymają tak rączki te zombiaczki, kiedy mówi się o nich rzesza. <laughs> Wiecie, to nie miał być obraźliwy żarcik. Ani nic.
Nie wiem, coś to nawet...
Yeah.
Weź osłaniaj mi dupę.
Okej.
Reloading.
Reloading! Teraz mam więcej chyba ammo niż wtedy, bo w sumie mogłam troszkę pozbierać, a wtedy praktycznie mi się w ogóle nie udało.
O fuck, ile ich tu jest?
No ej!
I'm gonna be dead, I'm gonna be dead. Oh, shit.
Jesus, jak będziesz, jak już czujesz, że masz zamiar umrzeć, <laughs> to zmień sobie broń, żeby nie strzelać z pistoletu, tylko z czegoś mocniejszego. Boże.
No dobra, muszę się wczuć na nowo. Bo się od-, odczułem.
Powinniśmy w zasadzie... Nie jestem koło ciebie jakby, co nie? Powinniśmy tak na dobrą sprawę najpierw sobie poćwiczyć, zanim zaczęliśmy nagrywać.
Co to zombie są koło mnie?
Jesus, Jesus! Koło mnie są! Gincie! Gincie, potwory!
A, są koło mnie inni gracze.
Przeżyłam. Przeżyłam.
O, jesteśmy tutaj wszyscy. O fuck, ale się zrespiło ich nagle.
O, mam półtora... Mam półtora serduszka. Trochę dziwnie to zrobili, nie?
No, zwłaszcza, że one się tak zrespiły tutaj, kurde, z, z dziesięć. Wydawało mi się tak mniej więcej się zrespiło tak nagle.
Powinnam dostać plus tysiąc końców za to, że uratowałam ziom ziomkowi życie. Znowu dostałam... Y, zabiłam pięćdziesiąt zombiaków, to pewnie za to jest y, ten, ten, ten challenge.
Ile zabiłaś?
pięćdziesiąt jeden w tej chwili. A ty ile masz?
czterdzieści dziewięć. Właśnie dlatego zobaczę.
To z...
Out of ammo. No, pięćdziesiąt, czyli dostałem tysiąc dwieście Hypixel Experience?
Tylko nie wiem w zasadzie. Mm, w sumie nie wiem, co experience daje. Gram już tutaj tyle czasu. Nie było warto, nie było warto, nie było warto.
Gdzie jesteś?
Na cmentarzu. Bo próbuję zebrać ammo, ale co chwilę przeszkadzają mi zombie. Gdzie? Barn.
Stodoła.
Stodoła, okej. Okay. Prawie w ogóle nie mam ammo. Y, mam wrażenie, że wcześniej dało radę ją y, po, le- po prawej stronie, jak się wchodzi głównym wejściem kościoła.
Gdzie była ta stodoła, bo ja nie pamiętam. Masz ammo do pistola?
Hmm, półtora staka. Mogę...
To jest ta stodoła? To?
To bardziej oddalone jakby. Mam wrażenie, że kiedyś było można bardziej sobie pozbierać amunicję.
To coś mi chodzi po ramieniu. Ja nie mogę nawet spojrzeć.
To pająk tarantula. Albo ten pająk z długimi nóżkami. Mówię ci.
Ja. Musiałaś przejrzeć tu już wszystko?
Też trochę... Tak, chcesz pół staka tego?
No.
Masz tu czterdzieści jeden.
Dziękuję. To mam czterdzieści osiem.
<clears throat> No nie jest za ciekawie. Mogę ci dać ym, te health packi, jeśli chcesz.
O, tu jest skrzynka. Czekaj.
A, okej. Tak naprawdę to powinniśmy się podzielić, bo są tutaj... Ziom!
O shit.
O fuck! O, gracz zombie, gracz zombie.
Ej, w ogóle jak ten, trzeba było go strzelić typowo w łeb, żeby go zabić, bo trafiałam go praktycznie cały czas, ale nic mu to nie robiło.
I'm gonna be so fucking dead.
I'm gonna be so fucking dead. Słyszałam, że skrzynka się odnowiła, ale
Muszę się zrespić.
trochę wkurzają mnie te dymki, które się pojawiają za zombiaczkami. Jak się je zabije, bo nie widzę, co się później dzieje. O nie, skończyła mi się amunicja w pistolecie. I w... O nie!
A mi się zaraz skończy życie.
Zostały mi tylko naboje w shotgunie. O nie, zmarnowałam. Muszę zjeść.
Ja się już nie respię.
No ja dlatego musiałam zjeść.
To jest za trudne to zrobili.
Totalnie. No, mój miecz, znaczy nóż się za chwilę... Nie, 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 nie! Sorry, bro. Nie było jak pozbierać amunicji. Nie wiem, czy... Muszę zobaczyć później na nagraniu.
I'm dead. dziewięćdziesiąt dziewięć zombie zabiłem.
Ej, czy to ja cię zabiłam? Nie.
Nie, ty zabiłaś tego drugiego.
Mhm. E, nie dało się pozbierać w ogóle amunicji. Muszę zobaczyć, przejrzeć nagranie, czy dużo ludzi wyszło i dlatego po prostu było nam tak ciężko się bronić od samego początku i w ogóle przeglądać skrzynki, czy po prostu z jakichś powodów mamy słabego skilla? Nie wiem, wydaje mi się, że się zmieniła trochę ta gra teraz, że jest więcej zombiaków.
No, no, to pograć sobie.
I trochę bez sensu, że tak spawnują się za plecami. Rozumiem, że przychodzą całe hordy, które spawnowa- zespawnowały się jakiś kawałek dalej, ale tak typowo za moimi plecami? Nie fajnie. Nie fajnie, Hypixel.
Hmm.
W każdym razie, mam nadzieję, że wam się podobało. Postaram się nagrywać więcej z Łokerem, zapraszać go do swoich filmów. Zmotywujcie go, zajrzyjcie na jego kanał, który jest w opisie link, także zajrzyjcie, spamujcie mu, żeby ze mną nagrywał, czy to na mój kanał, czy to na jego kanał. Zmotywujcie go, żeby powrócił do nagrywania, bo robi świetny materiał, tylko po prostu jest troszkę leniwy. <laughs> Także jeśli wam się podobało, to było za darmo <laughs> w ramach naszej znajomości.
Jaka reklama. Ile będę musiał ci zapłacić?
Teraz jest, czekaj, dwudziesto... dwudziesto... dwudziestodwulecie <laughs> naszej znajomości, ziom. <laughs> Także masz za darmo. Lajkujcie, subskrybujcie.
Ej, to jest niemożliwe, bo ja nie mam tyle lat. <laughs>
No jeszcze nie masz.
No.
Jeszcze... Czekaj.
W ogóle teraz widzę, że wprowadzili jakiś Hypixel Level Reward.
Dwa miesiące. Muszę to później obczaić.
I mam ich od cholery.
No, to za chwilę obczaimy i być może wykorzystamy to do jakichś gier, jeśli można. Także lajkujcie, jeśli jeszcze nie jesteście moimi subskrybentami, to zapraszam do subskrybowania. Staram się wrzucać kilka odcinków w tygodniu, więc myślę, że warto. Przepraszam za ostatnie opóźnienie w filmach, ale mój internet jest do dupy. Um, I trochę za późno się zabierałam za edycję. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye! Nie żegnasz się?
Narka. <laughs>
<laughs> Człowiek Łoker.